No, dzień dobry. Dzień dobry dziś. Mamy tu już trochę jajeczek. Tutaj są jajka karzełka polskiego. Zostawiam je na lęgi. Coś jak usiądzie, to będzie dobrze. Tutaj jajka piżmówek. Jest klient, więc zostawiam. Tutaj siedzi nam kurka karzełka polskiego złocistoszyja. A tu zbieramy jajka dalej. Kolejno. Tutaj kaczka, ale ona tutaj nie ma akurat jajka żadnego pod sobą. Nie nasadzam kaczek w tym roku, tak jak mówiłem wcześniej. Na co wy czekacie? Upał jest, co? Nieznośny upał jest na dworze i się chowają do cienia. Kury. 35 stopni w cieniu jest dzisiaj stopni. Także zobaczcie, jak kaczka zieje. Ta czarna. Jak ma dziób otwarty, chłodzi się jakoś. No niestety. Taka pogoda, że nie idzie wytrzymać. No i tak. 18 sztuk zebranych. Ale jeszcze rano było 14, więc idą dzisiaj chyba na rekord. Idziemy na zewnątrz zobaczyć, jak sytuacja wygląda. No i na dworzu, na zewnątrz upał. Kury zieją. Chowają się do cienia. Gdzie mogą, tam idą. Zauważcie. Dobrze mieć jest drzewa.
Wisienka w tym roku bardzo ładnie obrodziła. To są pozostałości. O, tu jeszcze coś się kryje. Czerwonego. Tutaj kaczki sobie siedzą. Zrobiły sobie jajka, gniazda. No i właściwie to nie ma czym oddychać. Także hodowcy, bacznie obserwujcie zachowania swoich podopiecznych. Dawajcie im możliwość kąpieli, czyli tych piaskowego oczyszczania się. Kury muszą dotykać trochę do ziemi. Zobaczcie, tu jest luźna ziemia. One się w czymś takim kąpią, ale nie tylko. Pod spodem jest jednak ta ziemia bardziej mokra, wilgotna. I one w ten sposób, wygrzebując tą luźną ziemię, chłodzą się. Więc dajcie im możliwość takiej ziemi. Miejcie po prostu taką ziemię u siebie. No bo tutaj to już jest skorupa. Tu tak samo. One sobie wygrzebały tą luźniejszą, także nie zasypujcie im tego. Możecie to szpadlem ruszyć do mokrej ziemi. One później to ładnie przygrzebią. No i tak. Nieśność spada, bo spada, bo są upały. Nie patrzcie na to jakoś tak złym okiem. Jako hodowcy na pewno jesteście do tego przyzwyczajeni. To moje dwa pieski pilnują, tak? Całego dobytku. Wymieniajcie wodę. One teraz tak nie będą jadły dużo, ale pić, pić to one będą. Ptaki. No dobrze, no co ja mogę wam powiedzieć? Została nam kaczka jedna siodłata. Kaczorka już nie ma.
Zobaczymy w przyszłości, co tam się narodzi z moich lęgów. Stare kaczory poszły, teraz zostały roczne. Wszystko to są roczne kaczorki. I tak to wygląda. Chłodzą się w cieniu. Ja też poszedłem do cienia instynktownie. Jak chcecie więcej nowych filmików, to zapraszam do subskrypcji, zachęcam. I zostawiam Was z pozdrowieniami. Trzymajcie się.